You stare into my eyes and it makes you wonder, is she the one I'll take home? I stare right back at yours and it makes me wonder, why is he here all alone? I love going out to where the music's too loud and where the people surround me. Yeah, here's my best advice, just let me stay in this vibe and never think that you own me. Yeah, you
Znowu ziemniaczków.
Jeszcze dosypać? Proszę popatrzeć.
A może pani jeszcze jedną?
You can talk to me, boy, and you can move it up close, but that's as far as it goes. I'm not your baby. I might be up for a dance, I might be holding your hand, but that is all I can stand. I'm not your baby, no. You're not gonna get what you came here for. I'm leaving as soon as you ask for more. Yeah, you can talk to me, boy, and you can move it up close, but that's as far as it goes. I'm not your baby. It's getting late, but I'm only getting started. And now they're playing my song.
Yy, niech mi pani tak za dwadzieścia złotych na, załaduje tych czereśni.
To będzie kilo.
No to dobrze, tylko bo więcej nie mam już gotówki.
Więcej nie.
Więcej już gotówki nie mam.
To dopiero. Łobuzica.
A z tych.
To jest to samo. Tylko może do słoneczka trochę jaśniejsze.
Ale tak.
Truskaweczka idzie.
A no.
Piękna i dobra truskawka, ale jak macie, to już nie ma co kupować. Zjeść tamto ma dopiero. dziewiętnaście złotych. Proszę bardzo. dwadzieścia. Dziękuję i miłego dnia.
Ja poproszę jeszcze pół kilo.
Jeszcze pół kila?
No, wcale nie musisz być milionerem, <laughs> żeby kupić sobie czereśnie. Po dwadzieścia.
You look at me and think, damn, she's broken hearted. But you could not be more wrong. I love going out to where the music's too loud and where the people surround me. Yeah, Here's my best advice, just let me stay in this vibe and never think that you owe me.
I jeszcze kwiatki. Jeszcze mnie zabierz do jednego sklepu, to...
<laughs>
Już mi zostało tylko kwiatki na kredyt.
I'm not your baby. It's getting late, but I'm only getting started. And now
Halo, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu, ostatnim vlogu przed wyjazdem. E, mogliście zobaczyć przebitki z placu, byliśmy na, e, na placu przy hali targowej przy okazji em, wizyty kontrolnej u doktor Moniki. E, miałam wizytę kontrolną odnośnie mojej lwiej zmarszczki, botoksu. Jeżeli jeszcze nie widziałyście tego, mm, tego filmu, tego vloga, no to link zostawię wam tutaj. E, więc nakupiliśmy sobie czereśni i truskawek i młodych ziemniaczków. I mój mąż dorwał komarzycę na balkon, więc tak troszeczkę się odchamiliśmy. Dawno nie byliśmy na takim targu, na takim placu, więc, e, więc same e, fajne, smaczne rzeczy, można by powiedzieć. No a dzisiaj panowie się pięknią, panowie poszli do fryzjera, doczekali się dzień przed wyjazdem. E, poszli na obcinanie włosów i mój mąż jeszcze na brodę. Ja mam chwileczkę czasu, więc e, skoczę jeszcze do piekarni. Do piekarni mam do załatwienia e, jakieś drożdżówki, kupić jakieś bułki. Będziemy robić kanapki na drogę oczywiście, no bo wszyscy zgłodnieją i, i, co, i co wtedy robić? Zatrzymywanie się na, na hot doga <laughs> jakoś tak w trasie nie wchodzi w grę. Więc lecę do piekarni, a później jedziemy już po samochód.
they're playing my song. You look at me and think, damn, she's broken hearted. But you could not be more wrong. I love going out to where the music's too loud and where the people surround me. Yeah, here's my best advice. Just let me stay in this vibe and never think that you owe me. Yeah, you can talk to me, boy, and you can move it up close, but that's as far as it goes. I'm not your baby. I might be up for a dance, I might be holding your hand, but that is all I can stand. I'm not your baby, no. You're not gonna get what you came here for. I'm leaving as soon as you ask for more. Yeah, you can talk to me, boy, and you can move it up close, but that's as far as it goes.
Look, knowing that you're not my baby, but I think maybe you read.
I'm not your baby.